Odwrócona inżynieria relacji damsko-męskich, którą uprawia masa facetów. Jeżeli nie masz tego sukcesu z kobietami, jaki chcesz mieć, to prawdopodobnie jest to po prostu kwestia tego, że właśnie ją uprawiasz. Czyli to jest myślenie w stylu: będę bardziej pewny siebie, kiedy będę miał ten sukces. No właśnie, kurwa, tej pewności siebie potrzebuję, żeby ten sukces mieć. Bo mniej więcej to ma tyle sensu, co myślenie: zacznę zarabiać pieniądze, kiedy już będę bogaty. Zacznę ćwiczyć, kiedy schudnę. Przypakuję na siłowni, kiedy już będę miał sześciopak. No, albo co jeszcze można mnożyć? Pójdę zdać egzamin na prawo jazdy, jak już będę jeździł 5 lat autem. No, <laughs> wielu pewnie ją stosuje, taką inżynierię, ale rozumiesz, o co chodzi. Jeżeli nie masz wyglądu, jeżeli nie masz zasobów, jeżeli nie jesteś jeszcze nie wiem, znany, albo nie masz jakiejś formy, nie masz pieniędzy, to jak kurwa masz ty poznać kogokolwiek, jeżeli nie wierzysz w siebie? Czy musisz wierzyć w siebie na podstawie jakichś przeszłych sukcesów? Nie, nie potrzebujesz jakiegoś specjalnego powodu, żeby tak było. Chodzi po prostu o to, że jeżeli będziesz ty sam siebie traktował jak gówno, no to nie oczekuj, że panna tutaj się tobą zainteresuje. Czy ty chcesz, żeby dotykała cię jakaś brzydka, nieatrakcyjna kobieta, która ci się nie podoba, albo żebyś był zmuszony do seksu z nią? No właśnie, to dla kobiety niepewny siebie facet to jest dla ciebie tak jak po prostu brzydka, nieatrakcyjna kobieta, by chciała ci się dobrać do twojego przyjaciela, tego troszkę mniejszego. I to działa na tej samej zasadzie. Jak nie masz nic, to musisz wyhodować jaja, czy się to podoba, czy nie, bo inaczej to efektu nie będzie. Czy musisz coś zajebistego osiągnąć? Nie do końca, bo jeżeli masz nie tą samą ocenę, to i tak jakie byś miał nieosiągnięcia, to specjalnie ci to w tym nie pomoże. Przynajmniej widzę to bardzo często, bo masa moich klientów, praktycznie większość, mówiąc szczerze, zrobiła dla mnie obiektywnie rzeczy trudniejsze w swoim życiu niż ja zrobiłem. Ale ja się skupiłem po prostu na tej części życia, no, w której oni teraz potrzebują kompetencji i się wymieniamy. I tutaj jest podobnie. Niestety miłość własna to jest podstawa. Czy potrzebujesz jakiś powód, żeby się pokochać? Nie, nie potrzebujesz. Czy znaczy się pokochać w tej sytuacji? Czy to chodzi o to, że o, masz myśl, o Boże, jestem zajebisty, jestem narcyzem, oświca za tym nie idzie? Nie. Chodzi o to, żebyś ty dał sobie pozwolenie na to, Że możesz to zrobić. Jeżeli ja mogę to zrobić, to inni też może to zrobić. Słuchaj, to nie jest konstrukcja rakiety kosmicznej. Naprawdę, to wszystko da się zrobić. Każdy chodzący człowiek na tym świecie jest dowodem na to, że da się to ogarnąć. Naprawdę, da się to ogarnąć i jest to do zrobienia, jeżeli rzeczywiście się troszkę nad tym popracuje. Oczywiście nie licząc ekstremalnych przypadków, to tak, ty jesteś dowodem na to, że ktoś kiedyś był w stanie zagadać, więc jest to do zrobienia. I możesz albo narzekać, albo dać sobie szansę, bo jeżeli będziesz uważał, że jesteś do niczego, to przegrasz już na starcie. To przegrasz już na starcie. Codziennie decydujesz, albo zrobisz coś w swoim życiu, albo i zagadasz chociażby do tej dziewczyny, albo no pójdziesz spać z poczuciem bycia małą, słabą pipką. I ale ci nie wychodzi, ale ja by tyle podejść, ale mi nie wychodzi. Dobrze, ale jak ma ci wychodzić coś, czego nie robisz? Myślisz, że co, mi zawsze wychodziło? Ja właśnie dlatego słuchasz mnie, a nie ja ciebie, ponieważ mi, <clears throat> oczywiście nie licząc mojego mentora, który na pewno słucha to nagranie, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, czy innych ważnych osób, które dla mnie, które dzielą się swoim doświadczeniem, ale mówię dla ciebie, tak? Mój słuchaczu drogi. Dlatego ty słuchasz mnie, a nie ja ciebie, ponieważ ja miałem odwagę znieść troszkę więcej porażek może niż ty, ale też wyciągałem z nich wnioski. I choć miałem różne okresy w swoim życiu, dlatego mogę się dzielić z tobą doświadczeniem zarówno pozytywnych stron, jak i negatywnych stron, to dalej to nie jest coś, z czym ja się urodziłem, ktoś mi to dał, to nie jest tak, że na mnie to spadło. To wszystko jest procesem. Ale teraz po prostu widzę, że metoda na siłę, metoda na chama, metoda na pierdol nie działa tak dobrze jak metoda bardziej na motywację. Oczywiście trzeba być świadomym tego, że sorry, ale jak się nie ogarniesz, to będziesz takim kurwa samotnym typem, wspominającym kiedyś to było, kiedyś mogłem i czekającym na jakiś pieprzony cud, ale ten cud nie nadejdzie. Nikt nie przyjdzie cię uratować, przynajmniej za darmo. Od razu mówię, nikt nie przyjdzie cię uratować, jesteś facetem. Jakbyś był dziewczyną, to zawsze się znajdzie ktoś, kto się tobą zajmie. Jakbyś nie wiadomo, był nieatrakcyjny i nie ma to znaczenia. Zawsze się znajdzie, jak to mówi, każda potwora znajdzie swojego amatora. Ale jakoś nikt nie mówi, każdy potwór znajdzie swój otwór. Przypadek? Nie sądzę. Dlatego pozostaje ci jedynie to, żeby po prostu uwierzyć w siebie i dać sobie przyzwolenie na to, żeby zacząć działać.
A nie czekać na to, o Boże, jakby w końcu pobzykam, to będę już czuł się bardziej pewny siebie, to będę wtedy podchodził. Nie, to tak niestety nie działa. Jeżeli chcesz popracować nad sobą, chcesz naprawdę ostatecznie, do końca rozwiązać problem relacji z kobietami, bo moją zasadą jest to, że jak przychodzisz na mentoring do mnie, to ma być to twoje ostatnie szkolenie w twoim życiu, bo tak. Bo takie mam zasady, bo moim celem jest nauczyć, a nie uczyć bez końca. Więc jak będziesz mnie słuchał, to będzie twoje ostatnie szkolenie z relacji damsko-męskich w twoim życiu i takie będą po prostu efekty. Tylko musisz mi zaufać, bo jeżeli twój umysł, to oczywiście to nie jest twoja wina, bo masę programów przyjąłeś nieświadomie jako dziecko, nie wiedziałeś, jak to działa. Jeżeli twój umysł doprowadzi cię do miejsca, w którym jesteś, to może warto posłuchać kogoś, kto robi to już od 2008 roku i zna się na tym i spędził z klientami w terenie około 5000 godzin, a nie jest tylko gościem, który sprzedaje kursy podjebane z zagranicy i się chowa za komputerkiem. Tylko gościem, który naprawdę zjadł na tym zęby, zjadł na ludziach w polu, tak? Na ulicy, w klubie, przesiedział trochę na tych portalach randkowych, pomagając klientom w tym, że mieli efekty. Bo takich facetów jak ty jest masa. Może ci się wydawać, że twój przypadek jest wyjątkowy, ale nawet jeżeli jesteś na etapie, gdzie trzeba ci wytrzeć gilę spod nosa, a miałem takie sytuacje, że na przykład jeden z moich znajomych, zanim zaczęliśmy się zdawać częściej, to przez całe swoje życie miał 3 dziewczyny, a po 3 miesiącach miał już ich dodatkowych 11. Bo widzisz, nie płacisz za to, żebym ja ci tylko powiedział, bo widzisz, bo to masz w kursie, tak jak masz w ramach mentoringu też mogę dać ci dostęp do kilku potrzebnych do osiągnięcia twojego celu kursów, w cenie mentoringu oczywiście. Nie będziesz musiał za nie płacić dodatkowo. Takie właśnie to wymyśliłem, bo mi zależy na twoim sukcesie. Bo widzisz, wiedza, którą ci oferuję, jest skończona. Praktycznie jest skończona. Tam nie ma za bardzo co specjalnie wymyślać. Ale. Jeżeli pracujemy razem, ze sobą indywidualnie, to wtedy pracujemy nad tym, co powoduje, że twoje własne myślenie ogranicza w zastosowaniu tej wiedzy. Bo jeżeli ty patrzysz na kurs i czytasz, i tobie się wydaje, że rozumiesz, a w praktyce dupa, no to może warto popracować nad sobą, bo widzisz, bo możesz sobie pomyśleć, a to jest drogie, nie stać mnie, jakby co są raty, więc wszystko jest do zrobienia, więc nie gadaj mi, że się nie stać.
Możesz myśleć, o to jest drogie, ile to tak naprawdę to kosztuje tyle pieniędzy. Szczerze, to nie wzięcie udziału w tym, nie wzięcie udziału w tym mentoringu, nie kupienie kursu, nie danie sobie szansy. Zresztą jak kupisz ode mnie nawet jakiś kurs online, to zobaczysz, jakie niespodzianki na ciebie czekają, o których nie ma na stronie. Nie kupienie tego, nie skorzystanie z tej wiedzy będzie ci kosztowało samotność, będzie ci kosztowało stracony czas, będzie ci kosztowało lata, które po prostu już nigdy nie wrócą. Będzie ci kosztowało oglądanie innych, którzy bujają się z zajebistymi dziewczynami, a ty będziesz po prostu patrzył na życie jak przez szybę, będziesz to życie lizał jak cukierka przez papierek. Czy naprawdę na tym ma to polegać? Czy naprawdę cała twoja rodzina przez lata przechodziła tyle jakichś tam chorób, wojen, żebyś ty teraz siedział w domu, walił konia i cały czas się łudził, że szczęście samo cię znajdzie? W jakiej byś sytuacji nie był, da się wyjść. W tym temacie znamy rozwiązania na prawie wszystkie twoje problemy w relacjach z kobietami. Ciężko byłoby mnie naprawdę zaskoczyć. Oczywiście, jeżeli nie wszystko zawsze stanie się od razu, ale na pewno poprowadzę cię w kierunku takim, który cię interesuje, bo moim celem jest to, żebyś ty miał efekt jak najszybciej. Jeżeli będziesz się mnie słuchał, będziesz robił to, co mówię, zaufasz mi, bo moim celem jest naprawdę ci pomóc, żeby zrobić to skutecznie. Dlaczego? Po pierwsze, uważam, że to jest uczciwe. Po drugie, lepiej mi się pracuje z klientami, którzy już od początku mają sukcesy. Po trzecie, lubię to. Lubię patrzeć, jak moi klienci są szczęśliwi. Dlatego daj sobie szansę. Nie czekaj, nie jesteś popsuty, jesteś po prostu niedoinformowany i nieświadomy. Jesteś po prostu zakażony negatywnymi programami w swoim umyśle. Bo jeżeli słuchasz tych nagrań, takich jak moje, to znaczy, że jest w twojej podświadomości jakaś zgoda na to, żeby rozwiązać ten temat. Jest w twojej podświadomości zgoda na to, aby się nauczyć. Jest w twojej podświadomości taka pewność, że ty jesteś w stanie to zrobić, inaczej nie interesowałbyś się tym tematem. Ja się nie interesuję budową wieżowców, bo po prostu nie zamierzam ich budować. Więc jeżeli ty się interesujesz relacjami, to masz naprawdę okazję do tego, żeby kupić ode mnie kurs albo podjąć współpracę, gdzie gwarantuję ci swoją osobą, przepraszam, i swoją renomą, że wszystko, co tam jest, jest po prostu prawdą. I wszystko jest nagrane tam w taki sposób, żebyś ty miał efekt. A nie tak jak jest masa kursów, że jest to tak nagrane, ale tak nie do końca, tak żeby cię rozgrzebać, ale żebyś tak miał efekty, ale jeszcze nie do końca.
Będziesz naprawdę w szoku, jakie to jest proste, ale najpierw musisz dać sobie szansę, uwierzyć w siebie i dać sobie szansę. Można bardziej dać sobie szansę niż uwierzyć w siebie. Daj sobie szansę. Masz 180 dni gwarancji na mojej stronie, na mentoring, na najlepszą możliwą formę współpracy ze mną. I jeszcze pracuję z ludźmi indywidualnie w tym roku, choć od przyszłego może, znaczy moim celem jest to, żeby to się po prostu zmieniło, ale wiem, że są ludzie tacy jak ty, którzy może czekają, może się zastanawiają, może myślą, że to byłaby najlepsza forma współpracy. Może z jakichś powodów, nie wiem, pracują, coś robią i jeszcze ich na to nie stać, bo nie jest to najtańsza forma współpracy, ale dlatego taka nie jest, bo jest po prostu zajebiście, zajebiście skuteczna i pracujemy tutaj indywidualnie, ja z tobą, oczywiście zdalnie, ale są też różne warianty łączone, hybrydowe rozwiązania, ale to już bardziej przez, jak napiszesz do mnie, przez dział kontakt na mojej stronie. Link będziesz miał w opisie do tej strony, tak samo jak opisu mentoringu. I w tą stronę jest to poprowadzone, żebyś ty miał te wszystkie rozwiązania podane jak na tacy. Oczywiście będzie wymagało to troszkę od ciebie pracy, ale dalej jest to całkowicie osiągalne, ponieważ wiesz, ja jestem tak tego pewny, że daję chyba prawdopodobnie najbardziej szaloną gwarancję na rynku, czyli jeżeli w ciągu 180 dni od dnia pierwszej konsultacji, kiedy zaczynamy mentoring, nie będziesz miał efektu chociażby w postaci jednego miłego, spędzonego wieczoru z panią, tak bardzo bliskiego z wieczoru z panią, to ja zwracam ci pieniądze. Ale pod warunkiem, że będziesz robił to, co ci mówię, bo jak będziesz się kombinował po swojemu, no to nie, bo to byłoby nieuczciwe. Ja mogę brać tylko odpowiedzialność za efekt, który wynika całkowicie z moich działań i z moich sugestii i z materiałów, które ci wysyłam. Dlatego nie masz się praktycznie czego tutaj obawiać. Musisz dać sobie szansę. Po prostu musisz, bo jak nie będziesz wierzył w siebie, nie dasz sobie tej szansy na to, żeby się nauczyć, żeby no trochę cię poboli, może trochę będzie nieciekawie, ale im dłużej zwlekasz, tym dłużej będzie boleć. Im dłużej kitrasz sobie pieniądze na coś innego, kupując jakieś rzeczy, które i tak nie mają znaczenia, zamiast zainwestować naprawdę w siebie, w coś, co zmieni twoje życie, bo do tej pory klienci po 10 latach potrafią zaczepiać mnie na mieście i mówić, słuchaj, to zmieniło moje życie i ja jestem zawsze tak tym poruszonym, wzruszony, no bo Wiem, co dla wielu z Was to znaczy. Wiem, że z wielu z Was musiało sobie odmówić różnych rzeczy, żeby przyjść do mnie na szkolenie, bo zaufaliście mi. Ja to wiem, ja to szanuję. Sam kiedyś musiałem naprawdę odkładać sobie od ust, żeby inwestować w siebie i nigdy, przenigdy nie była to zła inwestycja, ale zawsze była to inwestycja dobra, udana, więc masz tylko jedno życie. Możesz się spędzić jako zwycięzca lub możesz się spędzić jako przegrany. Przegrany będzie cały czas szukał skrótów, jak to zrobić tak, żeby się nie narobić. A zwycięzca robi tak, wszystko co trzeba, żeby porażka była niemożliwa. Wejdź w linki w opisie, skorzystaj na początek z moich kursów, jeżeli się boisz. Bądź od razu możesz zapisać się na mentoring. Jeżeli będziesz mnie słuchał, to musiałbyś być po prostu martwy, żeby nie mieć efektów. Jesteśmy w kontakcie. Daj łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to subskrybuj, bo będą tu za każdym razem coraz lepsze treści. Bo to są treści takie, żeby ci dać jakąś wartość, a nie pieprzyć naokoło tym samym, tak jak jest na innych kanałach. I łapka w górę, i linki wszystkie do materiałów są w opisie. Trzymaj się ciepło i pozdrawiam. Pamiętaj, lęk ci laski nie zrobi.